Witam wszystkich w moim poradniku farmienia luminy. Jesteśmy w Monolicie. To jest chyba jedno z najlepszych miejsc do farmienia luminy na dość niskich nawet levelach. Od razu po pokonaniu malarki można tutaj farmić luminę. Oczywiście zawsze trzeba podchodzić do flagi po pokonaniu przeciwników i brać odpoczynek. Można tu zdobyć dość dużo luminy, trzeba niestety się trochę nabiegać w tej weftę. Ale tak jak mówiłem na początku, jest to najlepsze miejsce. Jeżeli nie macie jeszcze dobrych pikto, dobrych lumin i poziomu na postaciach, to jest dobre miejsce. W późniejszych etapach są inne miejsca, ale tu nawet jak już macie dobrze ogarnięte postacie, można szybko pokonywać przeciwników. I został mi jeden, który jest odporny na mrok, ale na kartę nie. I tak jak widać, dostajemy 5 koloru luminy, wspaniały katalizator chromu razy 2, no ten wytworny katalizator, no to jest tam randomowo, czasem się dostaje coś innego. Dobra, ja wracam pod flagę, a za chwilę pokażę Wam kolejne miejsce. I kolejną lokalizacją jest Szkice Renoira. Trzeba się przenieść właśnie pod złote drzewo. No, przejść od początku mapy, no to nie jest aż duża lokalizacja. Z większych przeciwników wypada właśnie jeden kolor luminy i tak samo u sklepikarza, którego można właśnie farmić. Tylko to jest już zabawa na wyższe levele, bo przeciwnicy są dość mocni. Ale jak ma się już zbudowany build pod farmienie, można łatwo tutaj się bawić.
Zabawa jest dlatego na wyższe levele, bo niestety trochę czasu tutaj spędzimy, atakując tych przeciwników. A prawdopodobnie, jak już dobrze ogarniecie swoje postacie, będzie to chwila, moment, jak pokonacie wszystkich tutaj przeciwników. Niestety no, ilości nie są zbyt duże, bo można otrzymać jedynie jeden kolor luminy za pokonanie sklepikarza, a trochę trzeba się namęczyć. I niestety no właśnie trzeba mieć wysoki poziom postaci, bo tylko jedną postacią atakujemy. Właśnie za taką walkę dwa kolory luminy i wielki katalizator.
Oh, Lukido. Oh, banana seta.
A kolejną lokacją jest Stary Lumiere. Trzeba przeteleportować się do ruiny stacji kolejowej. I tutaj mamy pobocznego bossa chromatycznego Densier. Nie wiem, czy to tak się czyta. Przeciwnik jest dość mocny, jeśli chodzi o początkową fazę, w którą tutaj dotrzemy. I co musimy zrobić? Niestety w tej chwili muszę pominąć turę, aby on mógł wezwać swoje klony. Za każdego pokonanego przeciwnika, którego tu widzicie, dostanie 5 koloru luminy. Ale chromatyczny, ten w środku, będzie przyzywał za każdym razem, jak straci wszystkie klony, kolejny klon. Czyli możemy multum lumin tutaj sfarmić. Jedyne, co mi się udało maksymalnie zdobyć, to 999. Więc wydaje mi się, że to jest taki już limit, ile można tutaj zdobyć.
Najlepiej też właśnie tutaj przyjść w takim późniejszej fazie gry, aby po prostu to przeżyć. I żeby było szybciej oczywiście, bo jest to niestety troszeczkę męczarnia. I to są właśnie moje trzy miejsca na farmienie luminy. Oczywiście najbardziej polecam ten w środku monolitu. A jeśli macie wyższe levele, to zapraszam właśnie tutaj. Jeśli znacie jakiekolwiek inne miejsca do farmy luminy, napiszcie w komentarzu. A ja się z wami żegnam. Cześć.